Pam, param, pam, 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 pam. Kolejne schronisko odblokowane. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry theHunter Call of the Wild. Oczywiście znajdujemy się w Layton Lake District, w samym sercu Stanów Zjednoczonych. Będziemy oczywiście polować. Jestem aktualnie na dalekiej północy. Będziemy odkrywać te tereny. O kurcze. Tylko ja myślałem, że ja się znajduję tutaj. A wylądowałem tutaj. No nie tak miało to wyglądać, moi drodzy lofciarze. Coś się pochrzaniło. Spróbuję jeszcze raz. Wiem, że były takie błędy przy szybkiej podróży, że lądowaliśmy nie tam, gdzie potrzeba. Spróbujemy jeszcze raz, bo ja chciałem się udać w te miejsca na dalekiej północy, troszeczkę tutaj się pokręcić. No i dobra, ale najważniejsza rzecz, moi drodzy. Jeśli chodzi o moje wyposażenie, to zmieniłem sobie te wyposażenie o 180 stopni, bo jak twierdziłem w poprzednich gameplayach, szczęśliwego wyposażenia się nie zmienia, bo całkiem dobrze mi szło, ale zauważyłem, że muszę strasznie długo chodzić i tropić to, co ustrzeliłem. Moi drodzy, jeśli chodzi o pierwszy sztucer, mam 3 sztucery, to będę polował z tego sztucera i będę strzelał tylko i wyłącznie do łosi. Jest to naprawdę mega dobry sztucer i jest to mega silny sztucer, więc jeżeli trafię łosia, organ żywotny, to nie będę szedł za nim 500 metrów, tylko na pewno gdzieś 50 metrów i ten łoś tam będzie leżał. Jest to oczywiście Magnum Frontier. Na drugim miejscu mam sztucer, który będzie się idealnie nadawał na wszelkie jeleniowate, czyli jeleń kanadyjski, mulak jakiś, czy też jeleń czarnoogoniasty. Jest to Magnum 7 mm jednostrzałowy. Na trzecim miejscu no to najsłabszy sztucer, którego będę używał tylko i wyłącznie do polowania na kojoty. Tak się to wszystko prezentuje, jeśli chodzi o wyposażonko. Zobaczcie. Magnum Frontier, Magnum 7 mm, oczywiście Magnum 7 mm w wersji premium. Bo tutaj chyba oprócz kojotów to więcej zwierzaków nie ma, takich tych mniejszych. Są niedźwiedzie, ale tutaj też, jeśli chodzi o amunicję, tutaj mamy 7,9. No to wiecie, kurczę. To też można spokojnie strzelać do niedźwiedzi, do łosi, a także do żubrów, czy też bizonów, ewentualnie nawet bawołów domowych. A tutaj zobaczcie, klasa 4,9, dziki, wilki, jelenie, miśki. Ale tak jak mówię, ten sztucer tylko i wyłącznie będzie mi służył do polowania na łosie. Bo te łosie dość często tutaj się mi pojawiały, a ja nie mogłem sobie z nimi poradzić. Zresztą tu piszę, opracowany przez alaskańskich rusznikarzy do polowań na łosie. Dobra, moi drodzy, możemy iść, tylko ja nie wiem, czy ja się jednak nie cofnę, czy nie pójdę tutaj, żeby sobie odblokować te 3 punkty, a te 4 tutaj gdzieś. Myślę, że tu będzie lepszy pomysł i mam nadzieję, że będzie ten udany odcinek, bo tak się przezbroiłem, <laughs> że naprawdę żaden mulak nie ma szans po strzale. A byłaby kicha troszeczkę, jeżeli by mi się nie udało nic upolować. Naprawdę byłbym mega zniesmaczony. Ej, zobaczcie! No coś jest zepsute.
No ewidentnie coś jest zepsute. Zobaczcie tylko to. Nawet nie zaznacz, tylko... Czekajcie. Kurde. Szybka podróż. Coś jest zepsute, moi drodzy lofciarze. Poczekajcie, to idziemy tu. Zobaczymy, czy się dam radę przenieść. Zdarzyło mi się już to kilka razy. Zwłaszcza na Dolinie Yukonu. Myślałem, że złe schronisko wybrałem, a tu okazuje się, że ląduję w zupełnie innym miejscu niż chcę. Nie chcę na środku tego jeziora. No tu już akurat dobrze jest. Także spoko. Dobra, to co, moi drodzy, lecimy, nie? Na północ, bo nie ma czasu. Oby jakieś zwierzaki się pojawiły. Wygenerowały, bo ja już się wygenerowałem, cały i zdrowy. I mogę zasuwać, w sumie tutaj. Dobra, to lecimy w tą stronę. Ja oczywiście będę się poruszał blisko wody, żeby jakieś zwierzaki wypatrzeć. Fajnie by było, nie? Poczekajcie, gdzie ja to muszę biec? Na razie po kładce. No i odcinki, moi drodzy, będą znacznie krótsze, maksymalnie do 20 minut. Bo zauważyłem, że oglądacie na przykład na 30 minut, raptem 8 minut i koniec. Także odcinki będą znacznie krótsze. Myślę, że to będzie znacznie lepszy pomysł. Ja to wszystko widzę w statystykach, co i jak. Poczekajcie, moi drodzy, chwileczkę. Jestem z powrotem. <clears throat> I coś mi się to zdaje, że przede mną jest mulak, tylko to jest chyba samica. Gdzieś ją słyszałem, odezwała się na pewno, był to zew godowy. Ja tutaj też po cichutku pomrukuję. Coś słyszę, że coś się porusza. Ja mam tu już gotowy Magnum 7 mm. Mówię wam, to jest naprawdę śmiercionośny sztucer. Może ma wadę, bo jest tylko jeden pocisk w komorze, ale to świadczy o jego mocy. Widzicie? Jeden strzał z bliska i mulak leży. Jest co zbierać. Jak widzicie, ten sztucer jest etyczny w stosunku do mulaków, także spoko, jest git. Jak ja to idę? Dobrze ja w ogóle idę? A, poszedłem troszeczkę w nie tą stronę, co trzeba. Dobra, lecimy. Muszę się przedostać na drugą stronę. No ale to dlatego, że tutaj mulak się odzywał i chciałem koniecznie coś ustrzelić. Udało mi się, okej. To wracamy. Sprawdzę jeszcze po brzegach lasów, czy nie ma jakiegoś zwierzaka. No chyba nie ma. Dobra, to lecimy, moi drodzy lofciarze, szybciutko.
Aktualnie jestem w tym rejonie, który jest oznaczony mega na różowo. No tutaj jest duża agresja, jeśli chodzi o mnie. Dużo strzelania, ale tam coś widzimy. Wyszedłem sobie, chyba nawet dwa zwierzaki. Jest łoś i jeleń kanadyjski niewielki dwójeczka, czyli podejrzewam, że może być jeszcze i więcej tych jeleni kanadyjskich gdzieś tutaj pochowanych w krzakach. Odległość 200 metrów. Aha, tu jest jeszcze samiec, trójka. Mała te łopatki, to nawet chyba nie będę sobie zawracał głowy, ale ten jeleń kanadyjski całkiem ładniutki jest. Tylko tak, iść od prawej strony, chyba będzie lepiej iść od prawej strony, aniżeli od lewej. No oczywiście będziemy strzelać do jelenia kanadyjskiego z Magnum 7 mm, a do łosi, jeżeli zdążę przerzucić broń, no to użyjemy Magnum Frontier. Dobra, spróbuję zagrać. No coś pięknego. Jak one pięknie grają, jakie one mają piękny odzew godowy. Naprawdę jest to, jeśli chodzi o mnie, to jest uczta dla uszu. One tak pięknie się odzywają, jelenie kanadyjskie. A jeszcze jakbyśmy byli naprawdę mega blisko, jakby on zagrał, <laughs> to pewnie byśmy nagle nawet nie wiedzieli o jego obecności. Jestem 100% pewny, że większość z was wyskoczyłaby z kapci. Ja się tak raz wystraszyłem. Kurczę, niepotrzebnie zagrałem, bo on zagrał. Jeżeli teraz zagra, ta trąbka to jest nic w porównaniu z jego odzewem godowym. Spróbuję podejść maksymalnie najbliższą odległość. Zaśpiewaj, mój drogi. Dla nas wszystkich, bardzo cię proszę. Wow, no pięknie, pięknie, brawa dla tego jelenia kanadyjskiego. Mimo że dwójeczka, dał z siebie wszystko. Aż mi się go nie chce zabijać. <laughs> Poprosiłem go o śpiew i zaśpiewał. Zagrasz nam jeszcze raz? Tylko nie widać teraz cię. Kurde, mnie też w ogóle nie widać.
Co to było? Kurde, wlazł na mnie. Ale się wystraszyłem, ja pierniczę. <laughs> Widzieliście to? To ja mnie prąd kopnął, ale my se pograli, pośpiewali. Bodnął mieleń kanadyjski, no tego jeszcze nie było na gameplayu. <laughs> Tu jest rzezimieszek łobuz jeden. A, to cwaniak. Poczekajcie, już nie pewno się nie zawróci, no ale spróbuję jeszcze raz zagrać. Dobra, poszedł strzał. <laughs> Ale mówię wam, tego jeszcze nie było, ale się zdrygłem. O matko, o jak leci. Niepotrzebnie strzeliłem, mogłem wziąć Magnum Frontier, ale dobra, Magnum 7 mm poszło, ale tam było pudło, ale to nic nie szkodzi. <laughs> Ale się wystraszyłem. O, jeden czarnoogoniasty się też pojawił, super. Tylko zobaczymy, jak z tym Kanadyjczykiem tutaj. Jak to wyglądało. No nie był to dobry strzał. Biegł, zasuwał i mogłem trafić we wnętrzności, więc wiecie. Ale to też dwójeczka była, ale dał z siebie wszystko, naprawdę pięknie zagrał. <laughs> Ale się wystraszyłem, ja pierdzielę. Trafiony w organ nie, miałem powiedzieć żywotny, nie żywotny, dobra. <laughs> Kurde. <laughs> Ej, to było coś takiego. Ja tak patrzę i tak nagle. <laughs> Ale ze mnie bohater. Wystraszyłem się. Ale zobaczcie, trochę życia mi tam skurczyło się. Ja chodzę, on chodzi koło mnie, ja chodzę koło niego. No ale też nic nie widziałem, bo to palmy były, nie? Ja też się tak skupiłem. O, samiec, ale to jest trójka. <laughs> Wkurzony jest pewnie, bo go trochę pogoniłem. No tego Kanadyjczyka pasuje znaleźć, wiecie, o co chodzi, no. Prestiż przede wszystkim. No i moi drodzy lofciarze, powtórka z rozgrywki. Znaleziono zdobycz, nie ma. No trudno. To idziemy dalej. Chyba że tam jest. Zobaczymy, ok? No jak się to chyba się chyba coś poknociło. Tu masz zdobycz, oszołomie jeden. Ośle. Chodź tutaj. To jest on. Zdobycz jest, tylko w innym miejscu. Aleś oszołom jest, ja pierniczę, naprawdę.
Dobra, to chociaż do zdjęcia będziesz ładnie wyglądał. To jest on. Empress Magnum 7 mm. Tylko brak trafienia w organ żywotny. Tak jak myślałem, będą to wnętrzności. Nic się nie dzieje, lecimy dalej. Udało się go upolować. Co tak się drze? Mulaki? Czy jeleń czarnoogoniasty? A, te... Wiecie co? Tu cały czas jakieś ptaki wylatują. No ten rezerwat żyje. Zobaczcie, jakieś ptaki, jakieś owady. Ja mam wrażenie, że cały czas jakiś indyk leci. <laughs> Poważnie. Łatwo się tutaj pomylić. Mulak czarnoogoniasty. No spierdzielał przed nami. Czyli te zwierzaki gdzieś są, tylko w innym miejscu porozrzucane po rezerwacie. Tak to teraz wygląda, no niestety. Dobra, moi drodzy, zobaczymy, co tam znajdziemy. Gdzieś się tutaj odzywa łoś. Jest gdzieś tutaj w tym terenie. Tutaj, w tym miejscu. Tylko gdzie, to nie za bardzo wiem, ale ja się cofnę troszeczkę do tych małych drzewek, żeby on mnie nie wypatrzył. Okej, teraz jestem niewidoczny, super się składa. Dobra, nastawa na 150 i zobaczymy. Tylko wiecie co? Póki co, jeśli chodzi o gameplaye i prowadzenie transmisji, to musimy się wstrzymać i poczekać na ten duży update, który ma się pojawić już niedługo, bo ciężko jest, gra jest zbugowana, coraz bardziej się buguje, chyba sama od siebie jest. Ale to nie jest duży łoś, ale możemy przetestować naszego Magnuma. Dobra, poszedł strzał, zobaczymy. Poprawka nie ma sensu, ale może być też tak, że kiepsko strzeliłem. Zobaczymy, mógł się odwrócić też płucami, to może byłoby lepiej. Zobaczymy, jak ta plamka tam wygląda. No wiecie, to jest mega mocny sztucer. Oddalić się troszeczkę. Tutaj podpowiadaliście mi w komentarzu, żeby się troszeczkę oddalić i będziemy wiedzieć, gdzie iść. Ja tutaj żadnego znaku nie widzę. No ale to nic. Czekajcie. Szukaj, szukaj, Reksio. Kurczę. Te małe drzewka są wkurzające. A tu mam jakąś strefę wodopoju, zdaje się. Łoś pije. Od 8 do 12. W tym miejscu mają strefę wodopoju nasi koledzy. No i to jest właśnie o tym, co wam mówiłem. Takie przezbrojenie jest idealne. Magnum Frontier tylko i wyłącznie na łosie. Magnum 7 mm, mulaki, jelenie.
I inne jeleniowate. No i mamy. Moi drodzy, pierwszego łosia w dzisiejszym gameplayu. Ja się bardzo cieszę, że mi się udało znaleźć tą zdobycz. Dobra, i widzicie? Niedaleko uciekł. Ile mamy tutaj tropienia? Tu powinno być. Zasięg tropienia 107 metrów, a nie tak jak pół kilometra czasem. <laughs> To jest trójeczka. Ładny osobnik. Może być. Zatwierdzamy. No i moi drodzy, teraz lecimy szybciutko do tego punktu, którego sobie tam zaznaczyłem. Niestety tutaj nie będę miał żadnego schroniska, więc będziemy musieli zaczynać z tego samego miejsca tutaj. Ale to nic nie szkodzi. Ja sobie na pewno jakiś kłada wezmę i pojadę sobie tutaj w to miejsce, bo naprawdę długa droga mnie czeka, albo ewentualnie sobie po prostu zrobię takiego gameplaya. Następny odcinek będzie polegał na podróżowaniu w tamto miejsce. Ja też miałem gdzieś iść indziej, no ale myślę, że tu będzie ok. Więc zobaczymy, co to za miejscówka. Wchodzimy do lasu. W lesie to można spotkać, moi drodzy, jelenie czarnoogoniaste i mulaki. Kanadyjskie to rzadko. Kojot. O kurde, dobrze się składa. Mam chyba jakiś wabik. Ostrzega. To już nie za dobrze. <laughs> Poczekajcie. Kojoty lubią przebywać na troszeczkę większych wysokościach, w górach. Szczeka cały czas. To gdzieś jest tutaj. Ja nie widzę tego kojocika. On jest maciutki, a rancher jest idealny na kojociki i na sarenki. No wyobraźcie sobie, jak zaczynałem grać w The Huntera, to używałem tylko Rangera i polowałem nim na łosie. Masakra. Uczyłem się po prostu. Nie umiałem jeszcze grać. Zacząłem oglądać poradniki i było zupełnie lepiej. Poczekajcie chwileczkę. Ale ze mnie gapa. Kojot mi uciekł, bo nie wziąłem odpowiedniego wabika. Wziąłem przestraszona sarenka, nie przestraszony zając. Pomyliłem sobie. File troszeczkę. Kurczę, zobaczcie, jakie wielkie góry. Tak się rozglądam, bo może gdzieś ten kojocik będzie, co? <laughs> Po prostej. Dobra, tu mamy coś do odblokowania. No, podejrzewam, że to będzie ambona myśliwska. Tylko i wyłącznie ambona, bo tu jest rozległy teren.
Albo nie. Informacja. Nie ambona. Ciekawe, czy w tych górach jakieś zwierzaki są. Może jakieś kozice, ale tutaj kozic nie ma. Jakiś pomnik przyrody czy coś. Dobra, zobaczmy. Ponieważ rdzenni Amerykanie nie mieli wcześniej styczności z chorobami ze Starego Świata, takimi jak ospa, europejska kolonizacja doprowadziła do wymarcia nawet 90 populacji miejscowych plemion. A słyszałem o tym. Tak właśnie pozbywali się Indian. Dawano im futra zarażone, zainfekowane ospą. Skóry tak samo sprzedawali im. A nie znali oni takich chorób. Ospa praktycznie wypleniła wszystkich Indian. I to była taka bomba biologiczna, jeśli chodzi o rdzenną ludność Stanów Zjednoczonych. Dobra, i tu mamy ambonę myśliwską. Tam się odzywał ten mulak, ale na razie daję sobie spokój. 24 minuta nagrania. No i okej, mamy tutaj. No i takie ambony to można nieźle tutaj zapolować. Otwarty teren, wszystko tutaj widać. Ładnie, ładnie. Dobra, moi drodzy, w następnym odcinku zajmiemy się penetracją i zwiedzaniem tego rejonu. Tu na pewno, jak sobie odblokujemy ten punkt obserwacyjny, gdzieś tutaj będzie się znajdowało na pewno schronisko. Moi drodzy, jeżeli ten odcineczek Wam się podobał, pamiętajcie, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, o dzwoneczku, żeby być na bieżąco, a ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłej niedzieli. Do usłyszenia, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć, pa pa!